Witam Was, kochani, w części trzeciej kolejnej. W tej chwili mamy 3 segregatory do zapełnienia. Zrobimy to całkiem szybko i zostanie nam jeszcze nakręcenie filmiku z wyzwaniami finansowymi. Ale niestety bez wyzwania 100 kopert, bo po prostu zagubiło się w akcji. Pieniążki oczywiście na wyzwanie 100 kopert mam cały czas tutaj, razem z nieprzeliczonym bilonem, bo jak wiecie, no kręcę jakby wszystko na raz, bez żadnej autokorekty. <laughs> Ale niestety robię po nocy, też muszę iść zaraz spać, żeby rano na 7 wstać. Zaczniemy od takiego bocznego segregatora, czyli segregator tematyczny z miesiącami. Tutaj ambitne wyzwanie. Pokolorujemy to sobie już później, ale tak jak wiecie, wrzesień. Nie patrzcie, że jest po angielsku. Tu po polsku napisałam ładnie wrzesień. <laughs> Cel został osiągnięty. 2 razy było wpłacone po 150, czyli 300 i cel osiągnięty. Teraz skończymy październik i cel tutaj też jest na 300 zł. Było wpłacone 100. A teraz, żeby dokończyć to, wpłacamy sobie 200. Gdyby nie to, że po prostu jest więcej pieniążków w tym miesiącu, to ten cel na pewno nie zostałby ogarnięty, bo nie spodziewałam się, że wpadną mi dodatkowe godziny i po prostu będę mogła jakby więcej uzyskać tego dochodu. Ale się udało i mamy cel osiągnięty. Wpiszemy sobie po prostu tylko datę 26.10, że wpłacamy tutaj 200 i razem jest 300. I podsumowanie, cel osiągnięty. Hurra! A to tak ode mnie taka mała dygresja. <laughs> Na ten rok zostanie nam jeszcze listopad, który wymaga, a raczej prosi o 320 zł. Wybaczcie, będziemy bez kolorowania, bo po prostu jak zapełniam po 3 segregatory, to idzie to za długo i nikt nie chce oglądać filmików po pół godziny, więc sprężajmy się. No i zostanie grudzień. Grudzień będzie jeszcze bardziej ambitny, bo aż 450, ale to już na później. Tutaj jeszcze jest 6 zł, ale to jest do naszych wyzwań finansowych. Zaczniemy teraz kolejny segregator żółty. To ten o najwyższym priorytecie. Tu już mam pieniążki przeliczone i odłożone. Oczywiście mam zgapę w postaci kartki tutaj z boku, gdzie sobie po prostu wcześniej wypisałam wszystko, co musimy zapełnić i tak jakby mi to najbardziej pasowało, żeby pozapełniać. Także lecimy z Kopertami. Każdy z dzieci dostanie po 50 zł w chwili obecnej. I dzieciaki będą miały po 150 w swoich kopertach imiennych. Właściwie chyba nawet nie będę zamykać tego długopisu, bo chyba nie bardzo jest sens, jak i tak będziemy korzystać. Także dostał Olek, dostaje Kornelka i dostaje Zuzia. Zostały też wymienione wszystkie właściwie banknoty na 100 złotowe. Także nie będzie w najbliższym czasie problemu z domykaniem się segregatorów. Jak wiecie, ja paznokci nie mam, ale córa pomalowała mi dziecięcym swoim lakierem w jakieś drobinki, które skrzą się. Tak zwane konfetti, czy jak? Także mam paznokcie takie, jakie mam. A jeszcze dodatkowo <laughs> przyzdobione dziecięcym kolorowym lakierem. Po prostu nie mam zmywacza, wybaczcie. Ja się tym nie przejmuję, mam nadzieję, że Wam też to nie będzie jakoś strasznie przeszkadzać. Sami swoi <laughs> wśród nas. Także lecimy dalej. I tak, Zuzia też dostała swoją porcję, rodzice dostaną 100. Tu musimy dawać trochę więcej, żeby jednak coś uzbierać, bo po 50 to będzie szło bardzo wolno. I mamy 200 w tej kopercie. Trackery uzupełniamy sobie na bieżąco, bo wtedy robi się dość przejrzyście i jest ogarnięty temat. Bez uzupełnienia trackerów robi się naprawdę chaos i trzeba to wszystko przeliczać. Emerytura dostanie tym razem tylko 50, ale też po zapisaniu mamy razem 200. Fundusz awaryjny dostanie stówkę. Też będziemy tutaj raczej więcej inwestować, żeby szybciej wyrobić sobie zapasy. I po wpłaceniu stówki mamy 200.
Poduszka finansowa to ostatnia koperta z tego segregatora. Było 120, dokładamy 80, tak jak wiecie, lubię te pełne kwoty. Także razem mamy 200. I bardzo się cieszę, że wszystkie segregatory w tym miesiącu zostały zapełnione. Mam nadzieję, że listopad również będzie łaskawym miesiącem. I zostaje jeszcze segregator fioletowy, czyli kategoria zdrowie i samochód. To są w sumie dwie kategorie, ale nie chciałam mieć już za dużo tych segregatorów, żeby aż tak się nie rozpraszać. 350 mamy w kategorii auto, dajemy sobie stówkę. I proszę bardzo, od końca lipca mamy już uzbierane 450 zł. Dojdzie do tego jeszcze pieniążki z, jak to się nazywa, z wyzwań finansowych, także powoli ogarniamy ten cel. Tutaj ogólnie utrzymanie samochodu i koszt wyrobienia prawa jazdy. I tutaj idzie tylko 10 zł tym razem, ponieważ, no wiecie, <laughs> lubię sobie wyrównać. Do pełnej stówki. Kategoria zdrowie. Tutaj idzie 50, czyli razem 200. Te kwoty już powoli, no, robią się konkretne. Nawet jeśli daję tylko po 50. Ale to wiadomo, no wszystko się kumuluje, wiecie jak jest. Najgorzej jest zacząć, a potem to naprawdę dość szybko się odkłada. Dentysta mamy 120. Przedostatnio było 190 zł zabierane z tego funduszu, no i 50 dokładane. W tej chwili dołożymy sobie, słuchajcie, na dentystę stówkę. Tak, żeby zawsze te koło 300, 200 było. 20, 40, 60, 80, 100.
Zwłaszcza, że dwie osoby w domu już korzystają z dentysty dość często i na pewno nie będzie to jednorazowo. Więc to też koperta dość z dużym priorytetem. 220, trochę się pomyliłam w tym zapisie, chciałam dyszkę napisać, no ale zawsze można to potem zmazać zmywaczem i zrobić jeszcze raz. Tutaj koszty leczenia mamy 70. Damy sobie też 30 tutaj. Czasem się zastanawiam, czy nie powinna mieć po prostu jednego, dwóch albo trzech segregatorów. Ale jak myślę, ile jest tych rzeczy, na które człowiek gdzieś i tak musi odłożyć, albo i tak potrzebuje na to, na tamto wydatki, nawet nie tylko dla siebie, ale czy na utrzymanie domu, czy dla dzieci, to po prostu nagle się pojawia 50 tych celów. Okulary tutaj też damy sobie, ale damy 20. Miało być 120, ale tą stówkę postanowiłam sobie przerzucić na wyzwania finansowe. Zwłaszcza, że to akurat nie jest jakimś tam priorytetem. Ale wiem, że w przyszłym roku moja mama będzie musiała wymienić oprawki w okularach, no, że są na dość małych świadczeniach. Mimo że pracowali całe życie, ale wiecie, jak to było kiedyś. Dlatego chcę też troszeczkę pomóc, więc co mogę, to staram się też w jakiś sposób pozapełniać takimi właśnie celami, bo jednorazowo ciężko nieraz odłożyć większą kwotę. Oprawki to też zazwyczaj koszt od 500 do 1000 zł, nawet takie podstawowe. Tu dajemy 80. To jest koperta właśnie z Olka lekami i suplementami diety. Średnio co 2-3 miesiące muszę nas zaopatrywać, więc to też jest dość ważna koperta i taka przewlekła, bo będzie po prostu cały czas na pewno w użyciu. I cóż, kończymy te trzy segregatory i zapraszam Was na ostatnią, czwartą część. Będą 4 filmiki. Zrobimy sobie właśnie to wyzwanie finansowe, a najwyżej może osobno dogram, kiedy już znajdę po prostu te wyzwanie 100 kopert w wersji pudełkowej. Także to tyle. Na razie!